Nadzieja jest kluczowa. Pracę, którą wykonujemy. Nadzieja jest absolutnie rzeczą podstawową. Nadzieja na to, że nasza praca coś zmieni, nawet w niewielkim stopniu. Nadzieja na to, że kolejne osoby włączą się w nasze produkcje i będą wspierać nasze prace nad kolejnymi filmami dokumentalnymi. Ja myślę, że poczucie w ogóle sensu w tym, co się robi, taka uczciwość i przekonanie, że to czym się zajmujemy ma jakiś cel w ogóle, nie jest jakimś takim biciem się z kimś po twarzy. Tylko jakąś robotą, która jest ważna, bo jest jakiś problem, którego, którego się nie dostrzega, który się zamiata pod dywan często, którego, się, którego najłatwiej jest nie widzieć i robienie czegoś takiego no, to jest taka wartość sama w sobie, bo no, daje sens temu wszystkiemu. Ja bym jeszcze powiedział o nadziei, która nam towarzyszyła, kiedy zaczynaliśmy niezależną produkcję filmową. Właściwie wtedy mieliśmy tylko nadzieję. Nadzieję na to, że uda nam się zebrać pieniądze. Nadzieję na to, że uda nam się zupełnie niezależnie zrobić trudny film dokumentalny, no i nadzieję na to, że ten film zostanie obejrzany. No i się udało, ponad, no właściwie już teraz prawie 24 miliony wyświetleń naszego pierwszego filmu. Drugi ma około 8 milionów. Czasami warto zaufać nadziei, którą, się, którą człowiek ma w sobie, i pójść drogą, którą nikt jeszcze wcześniej nie szedł. Każdy, dla którego jakość życia, czy to tego prywatnego, czy zawodowego jest ważna, ma nadzieję na to, że, że, że można coś zmienić. Tylko trzeba działać. Znaczy nie można pozostać z tymi nadziejami i liczyć na to, że ktoś za nas coś zrobi.